Śląscy Franciszkanie przedstawiają. Moje franciszkańskie opowieści biblijne. Moje, dlatego że subiektywne, niekoniecznie trzeba się zgodzić z ich treścią. A franciszkańskie, dlatego że jestem franciszkaninem. W zakonie otrzymałem imię Andrzej. Zapraszam. Powiem, jak bohater komedii Aleksandra Fredry, pan Jowialski, znacie? To posłuchajcie. Odcinek 24. Przypowieść o bogaczu i Łazarzu budziła we mnie bunt. Mocno go tłumiłem, bo przecież no nie wypada buntować się przeciwko Słowu Bożemu. A powodem buntu było to, że nie znajdowałem uzasadnienia dla nagrody dla Łazarza i kary dla bogacza. Czy zasługą żebraka ma być jego stan, nędza, choroba, poniżenie? Czy to jest zasługa? Czy winą bogacza było bogactwo? A łazarza mógł po prostu no, nie zauważyć. W każdym razie krzywdy mu nie zrobił. A kara jest wręcz potworna. Moim zdaniem nieadekwatna do ewentualnej winy. Teraz o tej przypowieści myślę, że do jej właściwego odczytania potrzebny mi był klucz, który chyba otrzymałem. Jest nim imię. Zacznę wpierw od Łazarza, nie od Bogacza, choć w przypowieści kolejność jest odwrotna. Imię. Łazarz. To polska wersja imienia Eleazar. Trzeba wejść w źródło słów tego imienia. Składa się ono, imię składa się z dwóch członów. El-Azar, znaczy to Pan, w sensie Bóg, wspomoże. W różnych kulturach, od starożytności do dziś, w różnych kulturach, imię określało istotę człowieka. Można by powiedzieć, że człowiek był tym, jak się nazywał. Stąd zwróćcie na to uwagę: czasami w Piśmie Świętym Bóg nadaje nowe imię, czasami je zmienia, bo nazwany dostaje pewne zadanie, pewną misję do wypełnienia albo obietnicę. Łazarz. Jest więc tym, który swoją osobą wyznaje, Pan wspomoże. Wegetuje w paskudnych warunkach. Jest głodny, chory, przychodzą go lizać psy. Pamiętajmy, że nie mówimy tutaj o tych milutkich zwierzątkach, które dzisiaj trzymamy w domach i z czułością głaszczamy. To są nieczyste ścierwojady. Psy wśród Żydów i w ogóle na Wschodzie, wśród muzułmanów dzisiaj też są zwierzętami nieczystymi. Jeśli masz natur, wątpliwości co do natury psa, weź jego karmę i powąchaj. A łazarz w tym swoim poniżeniu woła pan wspomoże. Mimo, że sytuacja jego trwa, wyznaje pan pomoże. Jego zaufanie zostaje poddane ciężkiej próbie, ale on nie, twier nie traci swojej więzi z Bogiem. To jest jego zasługa, która została później tak hojnie wynagrodzona. Łazarz jest definiowany przez relację z Bogiem. A kim jest bogacz? Nie ma imienia. Nie ma relacji z Bogiem. Nie ma w czasie życia na Ziemi relacji z ludźmi. Ma za to relacje z pieniędzmi. To go definiuje rzecz, przedmiot. Co za degradacja. Rzecz jakby rządzi człowiekiem, określa go kim on jest. I jeżeli w ten sposób ten tekst odczytamy, to można powiedzieć, że tak naprawdę to bogacz jest nikim. I ten jego brak relacji z Bogiem i z ludźmi utrwala się na wieczność. Stąd między Abrahamem i Łazarzem a bogaczem, Zionie ogromna, nieprzebyta otchłań. Ma to, czym żył. Próba zatroszczenia się o swoich rodzonych braci żyjących jeszcze na Ziemi jest niewczesna, bo czasem budowania relacji z ludźmi jest pobyt na Ziemi. Myślę też, że końcowa część przypowieści, wspomnienie braci bogacza, stanowi jakby odrębny element. Ona jest skierowana do tych, co gorliwie studiowali Mojżesza i Proroków, czyli Słowo Boże, ale nie odnaleźli tamtego, że przyszedł do nich Bóg człowiek. Nie odnaleźli w nim swojego zbawienia. Nie budowali z nim relacji. I nie pomogło im to, że przyszedł do nich ktoś z zagrobu. Jemu też nie uwierzyli. Jezus wiedział, co mówi. W Ewangelii spotykamy postacie, które wydaje się nawiązały relacje z Jezusem, ale potem zniknęły. Pytam, gdzie się podział Nikodem, o którym w młodym kościele ani widu, ani słychu. Co się stało z Józefem z Arymatei? O ile dobrze pamiętam, jedynym ze studiujących prawo i proroków, który się nawrócił, był Szaweł Paweł. Śląscy Franciszkanie, pamiętaj o dzwoneczku i subskrypcji.